Dzień dobry, nazywam się Radosław Waśkiel i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zamówić blaty przy pomocy naszego konfiguratora. Przechodzimy na stronę naszej platformy zakupowej. To będzie center myślnik mebel dwadzieścia cztery kropka p l. W prawym górnym rogu mamy pole Zaloguj się. Jeżeli nie masz konta, ważne jest, żebyś się założył, podając wszystkie swoje dane, ponieważ wtedy system automatycznie zaciągnie z naszego systemu rozliczeniowego Twoje rabaty. Już się loguję na swoje konto. Jestem zalogowany. W lewym górnym rogu mamy zakładkę konfiguratory. Ładują się nasze wszystkie konfiguratory. Wybieramy blaty. Ładują się teraz wszystkie dostępne konfiguracje i modele. I teraz tak, pierwsze pytanie, jakie zadaje nam konfigurator przy zamawianiu, to jaki chcemy blat? Czy to ma być blat wiórowy, czy kompaktowy? Weźmy sobie na potrzeby nagrania blat wiórowy w konfiguracji C. I tutaj tak, pierwsza zakładka, wymiary. Podajemy wymiary naszego blatu, jaki chcemy zamówić. Załóżmy, że to ma być coś takiego, tysiąc pięćset. Głębokości osiemset, tutaj niech będzie sześćset. Następnie jeszcze jest pytanie złącza blatowe, jakie chcemy zastosować. Standardowo stosujemy sto pięćdziesiąt, ale możemy to zmienić na sześćdziesiąt cztery bądź setki. Dajmy sobie setki i klikamy zaktualizuj podgląd. Nie jest to konieczne, ale chcę, żebyście zobaczyli, że wymiary, które podajecie w konfiguratorze, mają realny wpływ na to, co widzicie. Następna zakładka, materiały. Wybieramy materiał, z jakiego ma być wykonany nasz blacik. Mamy tutaj bazę wszystkich dostępnych blatów wiórowych w naszej ofercie. Wybierzmy sobie F sześćset dwadzieścia, aktualizujemy podgląd. Widzimy, że on automatycznie się zmienia. Następna jest zakładka krawędzie. Tutaj jak widzimy na piktogramie odniesienie do wszystkich krawędzi, ich numery. Zaznaczamy krawędzie, które mają być klejone w blacie. Weźmy sobie, że dwójeczka i ósemka ma być zaklejona obrzeżem standard. Krawędź ósma, obrzeże standard. I jak widzimy, po zaktualizowaniu podglądu już nam się pojawiło obrzeże na bokach, które wybraliśmy. Czwarta zakładka to są narożniki. Możemy tutaj wybrać dostępne operacje, czyli wycięcie, zaokrąglenie bądź cięcie. Załóżmy, że chcemy wykonać w narożniku piątym wcięcie. Niech to będzie trzysta na osiemset.
System ładuje. Widzimy tutaj, że wcięcie się pojawiło. Powiedzmy, że jeszcze w narożniku trzecim chcemy wykonać zaokrąglenie o promieniu sto. Aktualizujemy podgląd. Aktualizowanie podglądów nie jest konieczne za każdym razem. Robię to tylko po to, żebyście widzieli, jak to wygląda. I mamy tutaj wcięcie, ładne zaokrąglenie. Przechodzimy do następnej zakładki, jaką są zlewy. Wybieramy w blacie lewym. To jest zbiór wszystkich naszych zlewów dostępnych w SinkMF do podwieszenia w blacie wiórowym. Wybrałem zlew Franke sto sześćdziesiąt, pozycja od lewej krawędzi sześćdziesiąt, standardowo podpowiada mi system, ale jeżeli nie masz, pod, nie masz wymiaru z lewej, masz tylko z prawej, blokujesz tutaj kłódeczką, odblokowywujesz z prawej strony. Powiedzmy, że to będzie wymiar tysiąc siedemset, yy, przepraszam, za, za dużo, tysiąc czterysta. Pozycja od krawędzi do zlewu jest siedemdziesiąt, żywica domyślnie czarny. Yy, wybrałem zlew Onyx, więc yy, żywica w tym przypadku będzie czarna naj, najlepsza. Widzimy, pojawia nam się zlew. Następną zakładką są płyty grzewcze. Wybierzmy, że ma być na środkowym blacie. Od lewej tysiąc dwieście pięćdziesiąt, niech tak zostanie. Aktualizujemy podgląd i widzimy tutaj, że już się pojawiła. W siódmej zakładce mamy otwory i otwory możemy wykonać tak, jak tutaj widzimy. Otwór kwadratowy w blacie lewym, drugi kwadratowy, jeżeli mam taką potrzebę, otwór okrągły, otwór pod baterię, dozownik, czy też korek automatyczny. Jeżeli wybierzemy, że chcemy zrobić otwór pod baterię w blacie lewym, gdzie już wcześniej wybraliśmy zlew, możemy go automatycznie przypiąć do naszego zlewu. Wtedy on się pojawi na środeczku zlewu. Już, nie, już widzimy go tutaj. Możemy też dodatkowo przypiąć otwór na dozownik i korek automatyczny. I one wszystkie są przypięte do zlewu numer jeden. Po aktualizacji widzimy, mamy trzy otwory. Powiedzmy, że nasze zamówienie jest gotowe. Przechodzimy do wyceny. Teraz system podlicza wszystko. Zaraz zobaczymy podsumowanie.
Teraz trwa optymalizacja, tworzą się wszystkie programy od razu do naszego zlewu. I mamy ładne podsumowanie, ile materiałów jest potrzebnych do wykonania, jakie usługi, jaki zlew, jaka płyta indukcyjna, jakie złączki są tutaj. Tutaj mamy pełną kwotę. Przechodzimy do pozycji dodaj do koszyka, dodajemy i tu pojawia się nasz koszyk. Wybieramy dostawę, odbiór Łomża, Ełk, Siedlce, Olsztyn bądź Białystok, ewentualnie wysyłka na palecie do zakładu waszego bądź do klienta. Powiedzmy, że w tym przypadku chcemy odebrać towar osobiście w Ełku. Wybieramy formę płatności BLIK, przelew bankowy, co już nam tam wygodniej. Do takiego koszyka możemy też dodać formatki, fronty bądź okucia dostępne u nas na stronie. I w taki pełny zestaw będzie już przygotowany dla Was do odbioru tam, gdzie będziecie chcieli. Następnym krokiem jest pole zamawiam. Wybrałem odbiór osobisty, więc tutaj danych do wysyłki nie, nie potrzebuję uzupełniać. Zapoznałem się z, z regulaminem, zaznaczam podsumowanie, potwierdzam zakup i takie zamówienie już trafia do nas, do nas do obróbki. Jak widzimy, składanie takiego zamówienia nie jest skomplikowane. Ważne jest, żeby przejść wszystkie kroki od pierwszego do siódmego po kolei. Wtedy będziemy mieli pewność, że dobrze złożymy nasze zamówienie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zachęcam do składania zamówień przez naszą platformę zakupową. W razie jakichkolwiek pytań jesteśmy dostępni do Państwa dyspozycji. Dziękuję i pozdrawiam.